Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałam się Wam troszeczkę pożalić, bo mąż pozbawił mnie satysfakcji kupowania ubranek dla dzieci. I w związku z tym, że ja musiałam zostać dłużej w pracy, a potrzebnych jest nam kilka rzeczy dla dzieciaczków, to zdecydował, że sam pojedzie na zakupy. Nie mam pojęcia, co kupił. I jeżeli tak jak ja jesteście ciekawi, co się znajduje w tych torbach zakupowych, to zapraszam do oglądania. Na początek usłyszałam, że były promocje, słuchajcie, więc jestem bardzo ciekawa, co znaczy promocja w ustach mojego męża. A najważniejsze było to, żeby kupić córeczce kurtki zimowe, bo z tych z zeszłego roku wyrosła. Zawsze potrzebuję dwie kurtki. Jedną do przedszkola, która będzie non-stop brudna i jedną taką, jak będę musiała jechać do dziadków, czy na zakupy, czy gdziekolwiek, słuchajcie, żeby to nie było sprane i takie poplamione. To potrzebuję drugą. Dlatego też ważne jest, żeby one nie były zbyt drogie. Więc mamy taki przepiękny róż. <laughs> Słuchajcie, to jest kurtka z 5, 10, 15. Kosztowała 159,99 oryginalnie. Tutaj mam cenę, słuchajcie, 125, ale miałam informację, że było 50% przecena, więc podejrzewam, że kosztowała około 80 zł. Tutaj ma taką kropeczkę z odblaskiem. Kieszenie. Kurtka wydaje się bardzo cieplutka. Także za 80 zł 5, 10, 15. Bardzo różowa. Kolejna rzecz, słuchajcie, sukienka. Jaka przepiękna sukienka w kratę. Dzieci będą miały sesję zimową w przedszkolu, więc potrzebne im są właśnie jakieś takie ubranka świąteczne. I ta sukienka jest przepiękna, słuchajcie. 80 zł. Ja mam nadzieję, że to też było w tej 50% przecenie. Jak znajdę rachunek, to Wam napiszę dokładnie, ile kosztowała. Tutaj z takim maleńkim guziczkiem. Przepiękna falbaneczka. No cudna, tutaj na gumeczkę. Cudna. O, a tu chyba jest piżamka. Piżamka różowa w gwiazdki. Mamy takie spodnie. Ja zawsze staram się wybierać spodnie ze ściągaczami. Widzę, mój mąż też to zauważył. One są wtedy takie jakby lepszej jakości, lepiej się noszą i nawet jak są jeszcze za długie, to fajnie zatrzymują się na kostce. Także to jest ważne.
Tutaj przy rękawkach też powinien być mankiecik, no ale tutaj już nie ma, no trudno. Też z 5, 10, 15, słuchajcie, i oryginalna cena 80 zł, ale wiem, że coś wspominał o 30. Będę musiała sprawdzić ten rachunek. I biała bluzeczka na długi rękaw. Ja takich miałam ostatnio 3, ze wszystkich Asienka wyrosła. Taka biała bluzeczka świetnie się nadaje pod letnie sukienki, których oczywiście nie można już założyć, ale z taką koszulką pod spodem wyglądają ciągle ślicznie. Tu mamy 20 zł. Teraz będzie H&M. W H&M-ie mamy taką kurteczkę w ciemne kwiatki. Słuchajcie, co ja uwielbiam teraz w tych kurtkach, to jest to, że jest podpinka. I nawet w kurtce jesiennej, którą mam dla córy, ta podpinka, czyli ten polarek jest dwustronny, można go nosić samemu bez kurtki. Także to jest naprawdę świetne. I kosztowała ona oryginalnie 200 zł. O matko, aż boję się. Nie wiem, jaka jest przecena. Mam nadzieję, że te rachunki gdzieś są i zobaczę. Ale kurteczka przecudowna, do przedszkola będzie idealna, słuchajcie, naprawdę świetna. Taka ciemna, nie będzie widać plam, wzorzysta, super, bardzo mi się podoba. Kolejna sukienka świąteczna, ta chyba troszkę duża. Musiałabym zobaczyć, tu jest na rozmiar, ojejku, 5-6 lat. Aha, 4-6 lat. No Asienka zdecydowanie 3-3,5 roczku, tak ma rozmiar 110 już czasami, więc może będzie fajna. Także zobaczymy. Przepiękny misio, prasowanka taka wyklejona z imitacją właśnie kołnierzyka. Przepiękna. Ojejku, tu mamy koszulkę, taką bluzeczkę dla chłopca. Podejrzewam, że to dla Adaśka jest. Za 15 zł, słuchajcie, tak to jest Adasiek. W choineczki, Mikołaje. Dwustronna taka, z dwóch stron taka sama, piękna. Dresiki dla Adasia, takie cieplejsze, słuchajcie, żeby były już też na zimę, 3 za 2, a kosztowały 40 zł, więc jeżeli 3 są w cenie 2, no to 80 zł za 3 pary. Czarne, siwe, granatowe, cieplusie, grubiutkie. Uważam, że świetny deal, jeżeli chodzi o H&M, który ma, uważam, dobre ubranka. A tu mamy jeszcze, słuchajcie, rajstopki za 12 zł w muminki. <laughs> Asia nie ogląda muminków, ja myślę, że to... Nawet nie wiedziałam, że ta bajka jeszcze jest. Znalazłam paragon, ale nie mam pojęcia skąd. To mogło być jeszcze w torbie starej jakiejś.
I kolejny. Ale to już Pepco. Aha, to taką koszulkę Adasia. To była z Pepco, ta w Mikołaj. I ostatnią zasmyka mamy czapkę Świętego Mikołaja. To pewnie do zdjęć dla dzieci. Opaskę z imitacją rogów reniferka. O, druga czapka, czyli na pewno do zdjęć. Kochany Mikołaju, mam na imię i mam lat. Ten list wypełniam dla Ciebie mocą zabawy. Najbardziej lubię. I tutaj trzeba zakreślić, ale świetne. A w prezencie pod choinkę proszę Cię o... Świetny pomysł. Naprawdę, bardzo mi się podoba.
O, idę się przebrać śpiewać.
Jesteś śliczna, pokaż się. Tak, jestem śliczna. A potańcuj dla mnie. <laughs> Asia, zatańcz w sukieniuni.
Mama, mama. Adam, patrz, jak moje A ja mam.
Sweter!
Adaś założył sweter. Adaś znalazł koszulkę z zeszłego roku, brawo!
Na, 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 na,
Asia, jak hopsasz? Asiu, jak hopsasz, to ci dzwoneczki dzwonią.
na. Asiu, pochopsaj. Na, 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 na.
Słyszysz?
Na, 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 na.
To to na pewno.
Ale piękna kurtka. Wow! Teraz rączki szeroko?
O, i patrz. Teraz musisz zobacz, jak masz pompon do przodu.
Wow, i dookoła?
No są idealne. Na, na, na. Mam taką cechę.
Hej, cześć słodziaku!
Na, na.
Uhu.
Na, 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 na.
Udało się?
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na.
Pokaż.
Rączki szeroko? I kręcimy się dookoła. Tak wystarczy. Uuu, śliczna dziewczynka, dziękuję. I to tyle. Dajcie mi znać, jak wyglądają Wasze zakupy robione przez mężów. Mężowie niech się wypowiedzą, jak to oni robią dużo lepsze zakupy od żon. <laughs> Zapraszam Was koniecznie do komentowania i dziękuję bardzo za oglądanie. Pa, pa!